Dzień dobry Świnoujście. Dzień dobry Turcja. Chyba dzisiaj będzie turecki dzień. No zobaczcie, jak wygląda moja gwiazda. Tak się prezentuje. Elegancko, zobaczcie, muzyczka gra, ciach, ciach. Proszę bardzo. Proszę bardzo. No i widzicie, cały dzień dzisiaj był taki leniwy. Rano musiałem trochę popracować. No tak, zeszło do 12. Potem zrobiłem live'a na FB. No to będzie link w opisie. A potem co? Potem trochę posiedzieliśmy przy basenie. Pogadaliśmy. 16:30. Za 2 godziny kolacja. Za 2,5. Jeszcze muszę trochę popracować. Ale pogoda piękna, naprawdę. Ta końcówka października jest niesamowita. Ale i tak zapraszamy do Świnoujścia. Kto może nad morze.
No my już po kolacji. Powiem wam, że dzisiaj nie było co nagrywać. Cały czas leżing, plażing. A teraz zobaczcie, ludzie siedzą już tutaj w lobby, a my się przyjdziemy jeszcze zobaczyć, jak wygląda hotel z zewnątrz, od basenów, w nocy. Także lecimy. I pójdziemy może na plażę. Już część sklepów pozamykanych, szczególnie tych takich jak gdyby ekskluzyw. Zostały takie z torebeczkami, bucikami. Dzień dobry pani. Tak wygląda pani bez warkoczy. Tak, kierowniczka bez warkoczy wygląda tak. I po warkoczach. O, tak wygląda kierowniczka. Tak jak widzicie, noc nastała. A tak jak mówiłem, no dzisiaj nic się nie działo takiego ekstra. Trudno było to nagrywać, leżenie przy basenie, spacerowanie. Martynka była na długim spacerze, ja troszkę popracowałem, troszkę dłużej. Taki był wymóg czasu i miejsca. Także teraz idę zobaczyć, co słychać tutaj nad basenami. Dograć kilka minut. I pójdziemy zobaczyć na plażę, bo na plaży chyba nie byliśmy jeszcze po zmierzchu. Także zobaczymy zaraz, jak wygląda plaża. <clears throat> Tak jak mówiłem wcześniej, robiłem też w południe live'a na Facebooku. O, tutaj widzę, że chyba dzisiaj nie będzie nic dla dzieci, bo ciemny amfiteatr. Ale wracając do tematu. Robiłem live'a na Facebooku, a jutro, czyli dzisiaj, jeżeli oglądacie to w środę, będzie live w południe na YouTubie. Tutaj restauracja, jak widzicie, puściutka. Kolacja odbywa się tylko w głównym budynku, a dzisiaj w ogóle była taka sytuacja, że połowa restauracji była zamknięta. Więc najprawdopodobniej sowieckojęzyczni, ruskojęzyczni dzisiaj mają zmianę turnusów i dlatego nie było połowy ludzi na kolacji. A dlaczego używam takiego zwrotu? No bo nie mówię Ruscy czy Ukraińcy, bo tak naprawdę ich nie rozróżnisz. Siedzą razem, wódkę piją. Nie wiesz, który to Ukrainiec, a który to Ruski. Wojna to jest tam. Tutaj ludzie przyjeżdżają na wakacje, wypoczywają. Czasami się biją z tego, co mówią <laughs> z innych hoteli, jak byliśmy na wycieczce, że się Ukraińcy z ruskimi pobili. No bo wariaci zdarzają się wszędzie. O, tam jest plaża, no to nie będę tam szedł. Ja widzę wszystko. Jest w miarę jasno. No ale jak, o właśnie, teraz jak przyłączyłem kamerę, ja widzę w ten sam sposób, co wy teraz na kamerze tutaj. Czyli tak w miarę, w miarę. No ale tam nie ma po co iść. Kompletnie nic tam nie ma. Leżaki, jak widać, poukładane, ładniuteńko.
Jeszcze jedna rzecz tylko dzisiaj, na którą dzisiaj zwróciłem uwagę. Oni ściągają już powoli te dachy, że tak powiem. Z pierwszego rzędu już zdjęli, to znaczy się, że przygotowują się już do okresu zimowego. Niektóre mola już rozbierają. O, tam siedzi pan wartownik. Nie widać go, to dobrze, o nim świadczy. Jako o wartowniku. Także tak to tu wygląda po zmierzchu. No nie wiem, nie jest to miejsce na romantyczny spacer. Jak ktoś chce sobie pospacerować, to już lepiej, żeby robił to po hotelu. Tutaj może nie jest niebezpiecznie, no ale jest mało przyjemnie. A więc tak jak mówiłem, na plaży ciemno. To ja wracam na teren hotelu. To jest dosłownie 20 metrów. Bliziuteńko. No i tutaj już ścieżki są oświetlone. Bardzo fajnie to wygląda. Chociaż brakuje takich <laughs> podświetleń, takich co widać tam. Gdyby wszystkie palmy były tak podświetlone, a jeszcze białym światłem co niektóre, wyglądałoby to zupełnie inaczej. Jak byliśmy gdzieś na Dominikanie na przykład, to czy w Meksyku, no tam mają jak gdyby takie lepsze wyczucie tego. No ale nie wszystko można mieć wszędzie. O, po kolacji widzę, że wiele osób idzie w stronę morza na romantyczny wieczorny spacerek. Tutaj ten plac zabaw dla dzieci, tak jak pokazywałem, szału nie ma. Na zdrowie. A jak widzicie, Polacy są wszędzie. Elegancko. No dzisiaj hotel się nie popisał, bo wieczorem jest bingo. No my nie będziemy brali udziału w zabawach bingo. Także Martynka już jest w pokoju. Ja za chwileczkę też idę do pokoju. No w spokoju tutaj słyszymy całą muzykę, mamy przecież bardzo bliziutko. Tutaj jest ten główny plac, gdzie będzie trwała impreza. A tam, w tym, tam jest nasz pokój. Na środku teraz ekranu powinniście go zobaczyć. No a tak wygląda teraz ten plac jeszcze. Trwają przygotowania do wieczornej zabawy. Nie wiem, czy bingo chyba tańczyć nie będą. Chociaż, czego to człowiek nie wiedział, co robią Rosjanie. Także jeszcze raz. Codziennie staramy się publikować filmy na Facebooku, na kanale Daniel Szysz. Rolki, zdjęcia z naszej podróży. No teraz to akurat wakacji. Ale niedługo wybieramy się w ciekawą podróż, mam nadzieję. A codziennie rano o godzinie 6 film z emisją całego dnia możecie znaleźć na naszym kanale YouTube'owym. No jak wiadomo, nazwa Daniel Szysz. Jest też kanał Martyna Szysz. Tam fit babcia ćwiczy, pokazuje, w jaki sposób robi formę. Także zapraszamy.
Na tym będę powoli kończył. Dziękujemy bardzo za uwagę, za oglądanie. Życzymy wszystkim miłego wieczoru, spokojnego wieczoru. Trzymajcie się. Z Panem Bogiem.
Dziękujemy, że z nami byliście. Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Zostaw komentarz. Udostępnij w mediach społecznościowych. Zobacz inne nasze filmy.